Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich ponownie z tej strony beardrust. Kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Zgodnie z obietnicą przechodzimy do kolejnych produktów marki Vines Vintage i dzisiaj skupimy się na trzech produktach. Będzie to matowa pasta do włosów, będzie to fiber pomade i na końcu Texturising Cream. Także trzy produkty, o których sobie dzisiaj opowiemy, także zostańcie do końca i co? Lecimy z tematem. Matowa pomada od Vines mieści się w plastikowym pojemniku z metalowym zakręcanym wieczkiem. Etykiety są białe i minimalistyczne. Pojemność to 125 ml, czyli całkiem sporo. Pomada ma formę szarej pasty o kremowej konsystencji, którą łatwo się wybiera i rozciera. Aplikacja na włosy również całkiem gładka, no może z delikatnym oporem. Pasta ma świetny zapach, coś jakby lawenda lub inne nuty kwiatowe. W składzie znajdziemy m.in. lanolinę, parafinę, wosk karnauba, glinkę kaolin i bentonitową, czy olejek ze skórki cytryny. Bazą produktu jest woda, a połączenie powyższych substancji powoduje, że pasta zapewnia naszej fryzurze dosyć mocny chwyt oraz naprawdę fajne matowe wykończenie, takie nie za suche. Pasta zmywa się z włosów bez problemu, a jak jesteśmy przy wodzie, śmiało można stosować ją jako prestyler i nakładać na włosy wilgotne. Pasta Vines pozwala swobodnie przeczesać włosy w ciągu dnia, choć początkowo zostawia na nich taki delikatnie lepki film. Vines Matte Pomade to fajna opcja dla osób lubiących luźne fryzurki jak French crop, quiff, mod cut z matowym finishem lub po prostu jakiś messy pomp i tak dalej. Jest to moja ulubiona pozycja marki Vines. Myślę, że spokojnie możemy dodać informację, że pasta zachowuje się i daje efekty bardzo zbliżone do First Hand Clay Pomade. Druga propozycja to Fiber Pomade, aczkolwiek z fiberem, jakim znam z innych past włóknistych, nie ma za dużo wspólnego, bowiem produkt ten nie tworzy żadnych włókien, nie ciągnie się i tak dalej. Moim zdaniem jest to po prostu typowy gel type na wodnej bazie. Pomada mieści się w takim samym objętościowo pojemniku 125 ml, ale tym razem etykiety są w kolorze granatowym. Sam produkt to gęsta żelowa fioletowa masa, która łatwo się wybiera, rozciera z typowym dla wodniaków oporem, jest klejąca i lepka. Ma również przyjemny zapach oscylujący gdzieś w klimatach morskich. Aplikuje się na włosy raczej dobrze i gładko. W składzie typowo, choć mamy też glicerynę, która nawilża, więc nie musimy się bać, że pomada zrobi nam suchą siekę na włosach. Co do efektów, początkowo pomada błyszczy na włosach, ale po wyschnięciu tworzy delikatną matową skorupkę, którą jednak można przeczesać, poprawić. Nie jest aż tak twarda. Można też reaktywować pomadę wodą, a to fajna opcja, kiedy trzeba na przykład na szybko coś poprawić lub odświeżyć. Chwyt jest mocny, więc fryzura powinna trzymać się cały dzień. Produkt ten nada się idealnie do klasycznych fryzur w stylu pomp, slick czy executive contour. Zmywanie oczywiście bez problemu, samą wodą. Myślę, że spokojnie mógłbym porównać ją do pomady Corleone, którą też kiedyś testowałem na tym kanale. Ostatnią propozycją na dziś jest Texturising Cream, czyli krem do włosów mający głównie podbić teksturę włosów. Jest to uniwersalna formuła, która ma zapewnić fryzurze mocny, ale plastyczny chwyt, naturalne wykończenie i dodatkowo nawilżyć suche i napuszone włosy. Krem mieści się w opakowaniu 125 ml, jak reszta ekipy, z tą różnicą, że etykiety są tym razem ciemnozielone. Produkt troszeczkę przypomina krem do rąk. Jest bardzo kremowy w beżowym, jasno-beżowym kolorze. Dodatkowo jest lepki i ciągnie się w dłoniach. Można by śmiało powiedzieć, że to jest właśnie ten fiber, ponieważ po roztarciu krem tworzy włókna latające w powietrzu pajęczynki. Zapach jest delikatny, kosmetyczny, bardzo zbliżony do kremu do rąk. W składzie połączenie wody oraz wosków karnauba, lanolina, parafina, uwodorniony wosk mikrokrystaliczny, a także olejek cedrowy i olejek paczulowy. Także prócz chwytu mamy substancje kondycjonujące włosy. I faktycznie po aplikacji czuć, że są one takie zdrowe, mają taki przyjemny feel, jak się je przeczesuje. Nie są suche ani tłuste, coś pomiędzy. Ja to nazywam takim wyglądem zdrowego włosa. Jest to całkiem fajny, uniwersalny produkt nadający się, myślę, praktycznie do każdej fryzury. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że efektami przypomina troszeczkę First Hand All Purpose Pomade. Vines Vintage to marka z historią i tradycjami. Stawia na sprawdzone rozwiązania. Nie stawia na krzykliwe i kolorowe pudełka i etykiety, lecz na stonowany design i minimalizm. Vines oferuje nam matową pomadę do luźnych fryzur, pomadę klasyczną wodną z błyskiem do czesanych klasyków oraz coś pomiędzy krem o naturalnym wykończeniu i plastycznym chwycie. Każdy z produktów wykonuje swoje zadanie i założenia jak trzeba.
Pomady odznaczają się również bardzo przyjemnymi zapachami. Nie są to może jakieś mocno przełomowe kosmetyki, ale za to solidne i godne zaufania, ponieważ każdy działa tak jak trzeba i daje pewność. Do tego otrzymujemy fajne pojemności w bardzo przystępnej cenie. Myślę, że naprawdę warto zainteresować się tym brandem. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę i subskrypcję kanału. A jeśli chcecie nabyć produkty marki Vines Vintage, zapraszam Was do sklepu. Tam działa kod rabatowy, który da Wam 10% zniżki. Kod oczywiście zostawiam Wam w opisie. A jeśli chcecie te kosmetyki zakupić do swojego salonu, jesteście barberem, fryzjerem, interesuje Was oferta, zachęcam Was do zalogowania się do strefy barbera w obu tych sklepach, gdzie czekają na Was konkretne oferty i promocje. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!